Gol! Tak jest. Czekaj.
Jest dobrze, jest dobrze.
Dobra, idę. Już.
Dobra, perfekt leży.
Już każdy przeszedł?
I co perfekt?
Bo ja mogę zacząć X D.
Mówisz, że nas porobisz.
Dawaj śmiecia.
Idę.
Dobra, przeszedł już każdy?
No i bot, wy mieliście full kewa, ja nie.
Dobra, jestem. I do dwójki mamy
Ale
Ty zosta- my zostajemy w
iść?
przeszedłeś?
Mamy iść do dwójki?
jedynce. Nie, my zostajemy w jedynce, my zostajemy w jedynce.
Dobra.
No i wyjdzie się na grę.
No dobra.
Ale pedały, pedały, pedały mnie.
Dobra, jestem. Na grze.
No ja też jestem.
To ty jesteś tym.
<laughs>
To oni też, dobra, Alex jest na grze.
Buła, wyjdź stąd.
Ja będę... Ej, powiedz...
Buła śmieciu.
Dobra, lecimy.
Lecimy z tymi śmieciami.
No, lecimy z tymi śmieciami.
Ej, bo Kowal nie doszedł.
No, a nie, on jest, przecież Kowal jest. Kowal jest tam, jest tutaj. No ale ej, mnie to się edytuje ciągle, no. No nie, ja leżę, ja leżę, ja leżę.
O, dobra, już jestem.
Dobra, dobra.
Ja leżę jakby co.
Hmm.
Jezus, ja go nie zauważyłem.
Z- zero, zero, cytrus.
No, niestety. Ale dobra.
No raczej.
Jedna gra, nic się nie dzieje. Jakby był Windszu i ten, i Sushi, to by było lepiej, ale...
No i jest buła i dlatego będzie, będą nas po...
<laughs> Bo jest buła. Dobra, nic się nie dzieje, panowie, lecimy dalej.
Mnie boli brzuch. Ła.
Dobra, najgorzej mnie zrespiło daleko.
Halo, słyszymy się wszyscy? Wszyscy, halo.
Tak, słyszymy się wszyscy, słyszymy się wszyscy.
Nie, nie słyszymy z Kowalem.
No znowu. Kowal to widzuje i tak na Kowal. O nie, ja mam loa! Kurde. Perfekt! Kurde. Niestety. Kurde, nie mamy w ogóle, nie słyszymy Kowala, najgorzej.
Boże. To są takie boty.
Co?
No.
No widać.
Już słychać, dobra. Po prostu Kowal ma pod tym.
Najgorsze to jest to, że oni się śmiecie słyszą wszyscy. A my się w dwóch słyszymy. A on się sam słyszy.
No i Kowal, rzadko co się Kowal słyszy. Z nami.
No brawo. Widzę.
No, więc słabo trochę, ale dobra.
Znowu się nie słyszymy z nim, więc... A później e, możemy pójść na, y, w piątej, że my na ekipę, a oni na grę?
Gramy już. No, bo gra jest troszeczkę zlagowana.
Zamyślić?
No, dostał. Czemu oni ciągle tak walą za dużo? Dobra, dobra. Ja mam po prostu takie lagi, ludzie w tym Kowal tam ciągle raszuje, ja nie Kowala.
Dobra, leży jeden.
Dobra, zero mają wszyscy!
Cytrusek leży.
Ja pierdolę.
Zabity, dobity.
Ten, jeszcze mnie dobija śmieć.
No serio.
Chodźcie, nie, tutaj mnie dobija. Antek śmieć mamy.
Chodź Kowal ze mną. Idę do Kowala, idę Kowalem, co nie?
On jest przegrywem życiowym.
Bo ja bez Kowala nic nie zrobię. Bo jest dwa, jest dwa na dwa ogólnie. Dobra, dostał. No nie, ja dostałem! No nie! Chłopy mnie na dwóch raszują, co nie? Oni mają dobrego aima, a ja przez to, że ten odpalona mam to... Znaczy, na które mam lagi trochę, takie trochę bardzo. Lecę sam. Dobra, jeszcze od razu, żeby Kowal miał kewa. Kowal mi tego, wiesz sobie. Tak, nie wiem. Chyba Kowal to robi życie. Kowal to robi. Kowal robi. Wziął, wziął, Kowal już robi. Co Kowal robi?
Kowal, Kowal, dawaj.
Kowal, Kowal robi życie. Kowal robi życie.
No, Kowal to uratuje, chłopie.
No ale Kowal, Kowal jest po prostu
Kowal, masz dwie pompy i dwie emki, możesz wyrzucić.
A.
Jakby co.
Kowal to robi. Kurde.
Nie! Pi po
To jest niemożliwe, żeby wszystko było kola, Kowala.
A.
Ja tutaj, bo ja tędy się zacząłem budować, dlatego. Dlatego Kowal tyle ma rzeczy. Ale on tam bierze sobie, ten chłop sobie bierze rybki, co nie i wszystko, więc on troszeczkę ten. Będzie miał sto pewnie.
To na sto.
No. Chyba sto, sto. Ale dobra, let's go. Wierzymy w Kowala. Niech się chłop
Daj mu się skupić.
No, już to powiedziałem, kurde. Jest!
Nice.
Dobra, dobrze, Kowal.
Kowal wszystkich samemu.
Po kolei każdy... Nie, jednego zabiję, ja jednego zabiję.
No.
Ja Cytruska zabiję.
Kowal najlepszy.
A do ilu gracie?
No teraz się z bułą słyszymy, serio? A z Kowalem nie.
No. Najgorzej.
Kowal nie ma z kim się komunikować.
Ale nawet... Dobra, ja lecę do Kowala, co nie, bo ja się boję sobie. Boję, ja idę do Kowala. Chodźcie we trzech wszyscy.
Mam jednego.
Bo ja idę do Kowala wszyscy.
No dobra! Trzej mnie dojeżdżają, ma minus sto i ten ziemniak jebany.
Dobrze. Jeden dostał ode mnie mocno. Jeden leży, jeden leży, jeden leży, jeden leży.
Dobrze się...
Dobra, dobijam.
Dwóch leży.
Dobra. Kowal leży. Jeden maloła. Dobra.
Proszę cię, to jest bot.
Tu jest chłop, leży.
Dobrze.
Dwóch za, trze, dwóch zabijam. Albo trzech zabijam. Łatwo.
Wiecie, a nie ten Matik, ty mi wbijasz do boksa i pół.
Dobra, dobra, dobra.
Ale nie, ja się trzymam ciebie! Ej, teraz ja sam się słyszę. Najgorzej. Ej, teraz się z nikim nie słyszę. To jest najgorsze teraz. To chyba to jest takie, jak ktoś wygra. Ja teraz się sam słyszę, bez tego. Ja idę, ja się boję sam być. Perfekt. Chodźcie. To jest Kowal, ja jestem tutaj z Kowalem. Dobra, ja idę daleko od tego. Ja idę daleko stąd. Nie, tu jest, tu jest edytowana ściana, widzę. Dobra. Skąd? Kurde. Chodź tutaj, nie? Dobra, leży. Kowal zabił go. Musimy się zgrać. A nie, to perfekt. A nie, Kowal. Dobra, e, e. Ja leżę, ja leżę. Perfekt. Jest! Dobra, ile jest? trzy trzy, co nie? Nie, trzy dwa dla nas. trzy dwa dla nas. Dobra, lecimy do dziesiątki.
Mówiłem, żeby mnie wziąć, bo to są boty.
Ej, teraz słyszymy się wszyscy.
Ale oni są
Nie, słyszymy się.
Chodźcie do nich na
naprawdę...
Dobra, słyszymy się.
ekipę teraz. Chodźcie do nich, ale chodźcie do nich na ekipę, że teraz y, oni idą na gramy na ekipę.
Dobra, na razie nie, na razie nie. Grajmy, grajmy. Jestem przy Kowalu.
To w następnej rundzie.
Ja jestem przy Kowalu, co nie? Bo z Kowalem najlepiej.
Ale masz mi do boksa nie wchodzić.
Dobra, to ja idę obok, ja idę, to jest perfekto.
A nie mi też. Mi też nie wchodź.
Ale ja nie wchodzę, że ten. Po prostu, kurde, nie trzymam.
Wypad.
No ale daleko, nie idźcie tak, ja idę obok was, to nie, bo ja zginę wtedy, bo mnie, bo oni mają taktykę, że oni raszują naraz. O to chodzi. Ja trzymam się, ja trzymam, ja trzymam się do tyłu.
Wyjdź z tego boksa, bo zaraz się zatnie, zatniemy z editami.
No. A gdzie są chłopy w ogóle? Tu są!
Dobra, we trójkę w jednym boksie siedzimy.
Da, dostali, dostali.
trzydzieści trzy, sześćdziesiąt sześć.
Dobra, wiem. Oni edytują to wtedy, kurde, kto zamknął te drzwi? Le, e, raszują ich, bo Kowal sam raszuje wszystkich.
Ja, sorry. No wyjdź mi stąd.
Leży.
Kowal sam wszystkich raszuje. Musimy, musimy, dobijam go. Tu jest jeden, dostał sto, dostał sto. Chodź tutaj do mnie, wszyscy mają minus sto, minus sto, obaj, minus sto obaj. Leży jeden, jeden leży, jeden leży. Perfekt, dawaj go. Chłop ma, chłop ma pięć H P, ja te, dobra, minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt, ja leżę. Ale chłop ma minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt ma. Łatwo.
Za dwieście.
Ja im próbowałem.
No, chłopy dostali ode mnie takie damage.
To teraz my to idziemy wszyscy na ekipę, dobra?
Nice.
I mówimy.
Kogo ty...
Dobra, lecimy dalej, wywalone, gramy. Gramy.
O, słyszymy się, słyszymy się, dobra.
Boże, buła mnie ogląda. Ja, proszę was, wywalmy go z tej drużyny, bo naprawdę.
Dobra, idę obok. Bo niedaleko.
Mi tam obojętnie.
Dobra, gdzie Kowal tam sam ja idę bok.
Wyjdź z mojego boksa.
Tak, ja tam. Dobra, Kowal jest bok.
Mam jednego. Dobra.
Mam dwóch, mam dwóch.
Jeden ma minus dziewięćdziesiąt. Mam jednego chłopca sobie, chodźcie tutaj. No ja nie mogę w niego trafić.
Aha!
No ja nie mogę sobie trafić, ja leżę, ja leżę. Chłop mnie skillofa robi.
Ja mam tego Antka, ja mam tego Antka, ja mam tego Antka.
Chłop mnie skillofa robi. Chodźcie tutaj, bo ja miałem tego chłopa jednego, nie wiem kto to był. Chłop mnie skillofa robił. Ja mam G G, ludzie, wiecie? Mówię ci, jak ja się czuję daleko was, to nie mam jak, co nie?
O?
Trzymacie się razem. Ja miałem to samo, ten, ten sam chłop mnie zabija ciągle. Ich jest dwóch.
Który?
No ten, ten, ten Antek, co nie, ja, tylko on mnie ciągle zabija. Bo chłop mnie ciągle trzyma. Na dystans ciągle.
O kurde, dostał.
Kowal ma minus, Kowal ma minus. Będę Kowal leży. Perfekt, dawaj, robisz to. Robisz, robisz to perfekt. Jeden leżył. Ta dziesiątka malała, bo ona ode mnie dostała bardzo mocno. Ta dziesiątka ode mnie bardzo mocno dostała. Około stu coś takiego. Nie wiem, może ona się już uleczyła. Lecz się, lecz się. A, bo to masz. Ole, się dała. Dobra, ulecz się, ulecz się. Ona się leczy. Czekaj, ulecz się.
Podłogę masz twoją chyba.
Dobra, jest git. Jest... Ile? trzy cztery na razie.
cztery trzy dla was.
Boże, i taki bot. Ja w to nie wierzę, oni są tacy słabi, że to jest niemożliwe.
Ja wiem, że oni myślą, że jacyś najlepsi, ale...
Ej, czemu to jest tak, że ja Kowala ciągle oglądam?
I nie są nawet dobrzy.
No, tak.
Ja Kowal, a ty jesteś yy, z kim duo partnerem?
A tu nie ma strefa, ja, a ja budowałem się tak, jakby były strefy.
Tutaj mam chłopa przy sobie. Dostał dwieście, leży. Drugi mnie goni. Zamknąłem się.
O Boże, trzysta typa.
Jeden leży, jeden leży tam u nich. Przesuń się, ja się leczę. Chłopy tam mają takiego flowa normalnie, że to jest hit. Jeden leży, jeden, ja idę do tamtego jednego i biorę dla siebie rzeczy.
sto dziewięćdziesiąt dostał.
Minus sto dziewięćdziesiąt.
Dobra,
Leży.
Dobra.
jeden leży. Dobra, łatwo, trzy na jednego.
Jeszcze jeden jest.
Jest, jest trzy na jednego.
Macie wszyscy sto sto.
I mamy wszyscy po sto sto.
Leżą?
Mamy wszyscy. Nie leżą! Jeszcze jeden. Aha, bo on jest powalony, ten jeden ode mnie powalony został. A nie, on jest tutaj, jeden. Dostał sześćdziesiąt sześć.
Dobrze.
M-ką. Ale jednego tak ładnie zlikwidowałem, to nie?
Czaty, oni idą na grę, my idziemy na ekipę.
Dobra, nie, na razie grajmy, na razie jesteśmy bardzo...
Ale jak wygrywamy, to nie ma...
Nie!
Jak wygrywamy, nie ma co.
Ale oni się zgodzili. Ale oni się zgodzili. Się opłaca, bo przed chwilą was...
Ale no i co? Ale póki, póki gramy, tylko nam to za coś się może z ten. Grajmy, póki jest dobrze, po co, po co jak jest dobrze na razie?
Ja im powiedziałem, że... Dobra.
Leży chłop jeden. Tu jest, tu jest Antek, tu jest Antek. Dostał! No, dwóch jest! Jeden dostał.
dwieście!
Leży. O nie, on mnie spami, spami mnie Antek. Dobra, dobra, leży, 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 leży. A ja zrobię to. Dobra. Jest. Jeszcze jeden. Znowu.
Jeszcze jeden, no. Daj ktoś rybkę, daj ktoś rybkę.
To jest Antek właśnie! Antek został! Na mnie, na mnie, na mnie!
Leży.
Łatwo.
On się nie leczył, on miał
O, Boże, no.
Ludzie, ja ciągle...
rybki i potki i się nie leczył.
Ej, w ogóle nie było chyba jeszcze kiedyś, żebym fraga nie zrobił. Ciągle no przynajmniej jednego fraga robię.
Ej,
Ej, ale ja dobrze gram teraz, jest plus jeden.
O dobra, słyszymy się wszyscy? Kowal jesteś?
No już od paru rund się wszyscy słyszymy, ale ty wyszedłeś.
O.
Oprócz buły, bo buła nie słyszała, ale dobra.
Nie, raz mnie też nie słyszeliście.
No jego to ja nie chcę słyszeć.
A później wróciłem.
<laughs> Ja to jest chamskie, ja nie mogę. Tu mam chłopa.
Czy chamskie, naprawdę, ja go nie lubię.
O, mam plecy, mam plecy, mam dwóch, dwóch mam. Dosty, ja leżę. Dwóch mam, dwóch mam. Jeden leży. Kurde, no i nie zrobił fraga. A no i druga gierka tutaj. Dobra, sto dostał jeden. Dobra, ale Kowal wszystkich robi. Kowal wszystkich robi tutaj. Dobra, dostał. Jezu, Kowal. O kurde, ej, on ma loa. Perfekt. Tam ma jeden loa. Bo Kowal dostał, trafił go w głowę sześćdziesiąt sześć, teraz ma sto H P.
mogę do trzydzieści.
Jeden jest, jeden, na ciebie. Dobrze. Let's go.
Był botem, on nic nie zrobił nawet.
siedem trzy.
Widzisz, jak ja Kowal dobrze edytuję?
Ale że co, że ty?
<laughs> Teraz będzie. Nie.
Że ty?
Nie, bo mu wywaliło. Bo mi zawsze wywala.
Dobra. Mam tutaj chłopa. Sobie.
Ej, Kowal ich bierze na edita wszystkich.
Dobra, dobra. Tu jest chłop u mnie, tu jest chłop.
Dobrze, Kowal.
Dobra, dostał sto siedemdziesiąt! Za sto osiemdziesiąt, ma dwadzieścia H P chłop. Dobij go, Kowal. Dobrze. Chłop dostał sto osiemdziesiąt ode mnie. Mi walnął bułę za dwieście.
Odwróć się, odwróć się, odwróć się, odwróć się.
Dobra, dobra.
Będę miał rybkę z ciebie.
O, o.
Tylko rybka mam. Mam tylko rybkę, bo ja się leczyłem. Kowal sam jest? Kowal, masz dół.
Bierz ich na de, y, tego, na edita.
Dobra, to jest bot. Zjedz tę rybkę.
Mam trzy rybki w ekwipunku. Jest dwa na jednego czy jeden na jednego?
To jest tylko Antek. To jest tylko Antek.
Jest dwa na jednego? A jest dwa na jednego czy jeden na jednego?
Jeden na jednego.
Jeden na jednego właśnie.
A, no to Kowal ma...
No tak, bo Kowal zabił dwóch. To jeden na jednego. My też zabiliśmy. Ale oni też dwóch. Cicho bądźmy, dajmy się mu skupić.
Kowal kampi, ale to jest dobre.
Znowu się nie słyszeliśmy.
No.
Ze mną.
Ej, widzicie to, że Kowal wszystkich bierze na edita?
No. Co chłop robi? Ej, chłop jest porąbany. <laughs> Jest chłopak go zrobił.
Ale on go wziął na edita. <laughs>
O nie!
Kowal ma plus jeden.
Ja nie mogę. <laughs>
Kowal ma ode mnie plus jeden normalnie.
Nie. Nie słyszymy Kowala teraz znowu.
To mnie rozwaliło.
Ale dobra, a no, nie słyszymy Kowala.
Kowala nie słyszymy.
Ten go wziął.
Kowal da radę.
No, ten go wziął na edita. Sześć, sześć i kill off.
Ale, ale co to w ogóle było, co nie? Co to było?
Mówiłem, bez,
<laughs>
Kowal całą gierkę chyba.
bez Kowala nie ma co grać. Bez Kowala nie ma co grać.
Aha, tańczy se, tańczy se. On se tańczy, on se tańczy.
Nie.
Ej, co chłop robi? Dostał chłopie gościu, wychy- chł- Kowal wychyla i dosta- gościowi daje za sześć.
Ej, mam plecy, mam plecy, mam plecy! Ej! Dojeżdża mnie chłopy, dwóch mnie dojeżdża, dwóch mnie dojeżdża, help me. Tu jest jeden! U mnie mam plecy, mam plecy, no ja lecę, dwóch, dwóch, Kowal ich dojeżdża.
Serio, dwieście mi cytrus walnął.
Kowal, dawaj, masz dwóch, plecy masz.
Kowal, uważaj, plecy masz, plecy masz! Kowal tu dobi, dobi, dobi.
Ja się odradzam. Kowal, tutaj masz moje rzeczy. Te rzeczy moje. Aha, już nie ma jak tutaj. Dobra, Kowal ma loa.
Sorry, zapomniałem, że odrodziłem się obok...
Kurde, bo oni mi... Mówię, jak ja jestem daleko, to...
Odrodziłem się obok nich, a nie obok Kowala.
Ja mówię, bo chłopy po prostu oni mają taką taktykę, że oni raszują we, we trzech naraz, nie? Chłopy mnie zaczęli we trzech dojeżdżać, o to chodzi. We trzech mnie walą.
No co?
Jezu, ale Kowal mnie farmi. Co się dzieje? Ale, ale Kowal przyfarmił. Ej, uważaj, Kowal.
A chłop robi.
Herby rybka.
Rybka. Ej, masz chłopa! Dobrze! Ale buła to.
dwieście bomba.
Kowal najlepszy! Kowal najlepszy!
Przecież Kowal całą gierkę robi.
A mówili, że... Mówili, że spać.
<laughs>
A mówili, że Kowal to bot, a mówili, że Kowal to bot.
Oni mówili, że Kowal to bot, że Kowala z palcem w dupie rozjebią.
No, mówili. Kurde. Dobry żarcik.
Dobry żart! Kowala! Chyba im się kurwa strzelało.
Chłopa mam przy sobie! Co ale mi bułę sprzedał? O kurde, ja przeraniłem. Ale dobra, ostatnia gierka może to być. Dawajcie. Bym sobie moje ity wziął. Bo ja mówię, jak jeśli mam daleko was, to nie we trzech raszują, bo oni to widzą. Oni od razu nie lecą. Dobrze! Perfekt. Kowal leży. Perfekt został. Dobrze! Ostatni. Twardych został. Kurde.
Kurwa.
Ale było git.
Dobra, cztery dziewięć.
Kowal.
No. Chodźcie, dojeżdżamy jeden po drugim typów.
No właśnie, ja to chcę zrobić, tylko że wy ciągle ode mnie uciekacie, bo wy mówcie, że mam do boksa wchodzę.
Tylko... No ale nie w jednym boksie, no bo w innych boksach, ale jednego chłopa.
Ale nie jestem w jednym boksie z wami, tylko ciągle jestem z daleko was, bo tak, dobra, minus ma i dostałem sto na daleko chłopie, chłopie, plus jeden.
<gasps> Minus sto ma.
Leżę, ma minus dziewięćdziesiąt jeden. Oni mają obaj zbitego pedala. A ty dawaj. Mają podbitego kewa obaj. Nie dojedzie. Skillofa go robili. Najgorzej. Dobra, jedna gierkę i wygramy.
Ej, mogliby se pomarzyć, że mnie skilofują.
Ale który to, to teraz był.
O. I jak będę z Kowalem na czasie, to mu od razu mówię, że oni mówili, że go z palcem w dupie będą robić.
O nie, ale oni mnie dojeżdżają, muszę kurde, bo oni nie...
Gdzie jest ten palec w dupie i w ogóle gdzie jest robienie Kowala?
Ja muszę być przy kowalu ciągle. Ja muszę być ciągle przy kowalu, bo tutaj nie mają. Mam, za jeden mam. No i mam ode mnie nie, nie, nie.
Uważaj, bo Antek u nich ma zero pingu.
No wiem, właśnie, to jest najgorsze, bo mi wszystko podmienia. Bo mi wszystko podmienia, to jest najgorsze. Ja nie mam jak zrobić.
Dobra, jeden ma minus sto dziesięć, pedał, nie dobija.
Ja latam i rolę jestem jak wariat, nie?
Tu jest.
Tutaj, ej! Co się dzieje? Nie!
Kowala ziemniak na lo...
Kurde. Najgorzej.
Kowal.
No co?
Oni palcem w dupie będą robić. Oni mówili, że cię z palcem w dupie będą robić.
To, to, to jest prawda.
Oni są śmieszni, co nie?
Ja, ja robię taką jak taktykę robił sushi z Wintrzem.
Bardzo.
Ja robię tą taktykę sushiego i Wintrza.
Najpierw to niech cię wie w ogóle porobią.
Tutaj są. Ale to mają statystyki.
Wypadł z boksa.
No bo nie chce mi się buildy, mi się nie chcą resetować.
Tu jest chłop! sto dziesięć ma, sto dziesięć ma.
On ma ciągle ten, on ma ciągle tego pingu.
dwieście.
Dobra, jeden leży. Y Dobra, dostał, dostał, dostał. Leży. Dobity. Ja się leczę. Gdzie jest Kowal? Dobra, ostatni został.
Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Idę. Dobra,
Zero ma!
Jest!
Łatwo z nim.
Wygrane. Dobra, chodźcie, zako- wróćcie do, zakończcie gierkę. Kto rozpoczynał? Do,
Ja zacząłem.
Screen leci, screen.
dołączamy do nich do czatu, do czatu dołączamy.
Screen! Screen, żeby nie oszukiwali.
Dobra, dołączamy do nich do ekipy. Dołączamy do ekipy do nich.
Dawaj, weź, weź.
I co? I mówiliście, że Kowala z palcem w dupie robicie.
Ale co ja nic nie mówiłem, Antek mówił.
Chłopie! Ty mi
Chłopie.
No właśnie, no właśnie, ile fragów miałeś, gościu?
gierkę.
Ile fragów miałeś?
Właśnie, ty robisz im całą gierkę, chłopie. Oni zawsze grali pierwsi, a ty im robiłeś całą gierkę potem.
No, z palcem w dupie, z palcem w dupie.
No.
No chłopie, ty też perfekt się nie odzywaj, bo ty też nic nie robisz.
No właśnie, w ogóle
No dobra,
No
gry.
gościu, porobiłem.
odzywały, odzywa, o najwięcej się odzywają, co nie?
Dobra.
Nie żeby coś, ale po prostu bekę mam z was troszeczkę ludzie, co nie?
Też B T W. Y, Antek, jak tak się odzywasz, to miałeś najwie- najmniej fragów z waszego teamu.
Co ty masz ze mnie bekę, jak ja nic nie robiłem tobie?
Antek miał najmniej fragów z waszego teamu.
A ty miałeś najmniej ze swojego.
Nie, ja miałem y, jedenaście i Matis miał siedem. Ty miałeś y, Antek pięć, Ziemniak miał jedenaście, Cytrus miał piętnaście, a Kowal miał osiemnaście, a ja jedenaście.
No właśnie.
I na to wychodzi, że ja, że ja jestem drugi najlepszy. Chodź.
Ej, chłopie, to jest niemożliwe. Szybka matematyka, perfekt.
Wygraliśmy sześć rund.
Ziemniak jedenaście.
Sze sześć rund po trzy fragi. Kurwa. Sześć rund po trzy fragi to ma już osiemnaście. No.
To, no właśnie, perfekt, więc se szybką matematykę zrób.
Dobra, yy, ważne, że wygraliśmy, więc tyle. Dobra, yy, Eluwa.
No.